Mam taką jedną sprawę do wszystkich młodych z diecezji katowickiej, archidiecezji katowickiej. Słuchajcie, nie może was zabraknąć w Krakowie na Światowych Dniach Młodzieży i Pan Jezus tutaj na was czeka. I chcę powiedzieć, bo takie dochodzą do mnie słuchy, że trochę się boicie. Niczego się nie bójcie, bo na całym świecie nie będzie bezpieczniejszego miejsca niż Kraków wtedy, kiedy będą Światowe Dni Młodzieży. Bo tu będzie Pan Jezus, a z Panem Jezusem cała Armia Niebieska, wszyscy aniołowie i tak dalej. Naprawdę przyjedźcie, bo nas tutaj potrzeba. Bo trzeba przeżyć razem, doświadczyć razem Kościoła, doświadczyć razem wiary, podzielić się też wiarą z tymi, którzy tu przyjeżdżają z całego świata. Chcą zobaczyć Kościół, który wydał Jana Pawła II, który jest też, chodzi jego drogami, więc trudno, żeby im tylko przygotować salę do spania i kawałek prysznica i jedzenia na tydzień, tylko trzeba ich przyjąć, trzeba być z nimi razem, razem się modlić. Przyjedźcie koniecznie.